Na Stadionie Narodowym spotkaliśmy także Marcina Zielińskiego. Witam serdecznie, dzień dobry. Cześć Marcin. A może powinniśmy powiedzieć Alleluja, szczęść Boże.
Alleluja, szczęść Boże, cześć, witajcie.
Ty jesteś osobą świecką, obdarzoną charyzmatami, tak się dzisiaj tutaj czujesz?
No jak w domu, bo jesteśmy w miejscu, gdzie dudni życie, jest pełno uwielbienia, więc tak naprawdę to jest atmosfera, w której ja kocham być, bo nasza wspólnota też jakby jest wspólnotą uwielbienia, także czuję się jak w domu.
No właśnie, ksiądz Rafał Jarosiewicz uspokoił mnie i powiedział, że tak naprawdę przespaliśmy moment, w którym mm, powinniśmy być pewni tego, że osoby świeckie, wierni, nie tylko kapłani, mogą otrzymywać charyzmaty różne, różne uzdrawiania, e, języków, prorokowania. W jaki sposób ty się dowiedziałeś o tym, że możesz taki charyzmat mieć, tylko przez wiele lat go nie używać, nie realizować, nie odkrywać?
Znaczy, tajemnicą, którą jakby odkrywamy, jest to, że tak naprawdę każdy wierzący chrześcijanin, my przez chrzest zostaliśmy obdarzeni łaską Bożą, Duchem Świętym, który w nas mieszka. I myślę, że te wszystkie dary są dla nas dostępne po to, byśmy budowali Kościół. Czy jesteśmy świeccy, czy jesteśmy osobami duchownymi. Wszyscy jesteśmy Kościołem Jezusa, który ma być budowany przez, przez każdego z nas. Także ja dowiedziałem się, kiedy po prostu zacząłem to robić. To znaczy pojawiło się w moim sercu pragnienie. Czytając Biblię widziałem, że Jezus posyłał wszystkich wierzących, najpierw apostołów, później siedemdziesięciu dwóch, a później widzimy, że wszyscy, którzy wierzą, są posłani, by głosić słowo i mają prawo oczekiwać tego, że chorzy będą uzdrawiani podczas tego głoszenia, że Pan Bóg będzie zmieniał ludzkie życie, będzie uwalniał tych, którzy są zniewoleni. Także po prostu zacząłem modlić się za ludzi i po pewnym czasie zobaczyłem, że no faktycznie to się dzieje.
Ale są dwie szkoły. Jedna mówi, że osoby świeckie mogą kłaść ręce na współbrata, współsiostrę. Drudzy kapłani są y, sceptyczni. Jak ty do tego podchodzisz?
Z tego, co znam oficjalne nauczanie Kościoła, to nie jest nigdzie zabronione, że tak powiem, kładzenie rąk na ludzi przyświeckich. Biblia mówi jasno, każdy, kto uwierzy, może się spodziewać znaków, między innymi będą kłaść ręce na chorych, oni odzyskają zdrowie. Myślę, że gdyby tego Pan Bóg nie chciał, to by się nic nie działo. Z jednej strony jest może dzisiaj bardziej dyskusja na temat, czy na głowę, czy nie na głowę. I tu faktycznie jest dyskusja. I, no i jeśli jest dyskusja, to po co to robić? Jestem zdania, że mamy, mamy być posłuszni też duszpasterzom, którzy jeśli mówią, żeby tego nie robić, no to tego może warto faktycznie nie robić. Ale dla Pana Boga nie ma różnicy. Kiedy modlimy się, stajemy w wierze i kładziemy ręce jakby w tym geście modlitwy, no to jakby musimy oczekiwać, spodziewać się, że Boże Słowo zadziała, że Boże Słowo jest prawdą i dlatego te rzeczy się dzieją.
Można powiedzieć, że ty jesteś świadkiem cudów każdego dnia?
No na pewno widzę je dość często. Widzę jakby rzeczy, które no, Wydają się dość czasem spektakularne albo jakieś odległe dla wielu, ale faktycznie no, widzimy je tak często, jak często głosimy. Więc jeśli głosimy raz na pół roku, no to będziemy je widzieć rzadko. Jeśli głosimy i modlimy się za, za ludzi wszędzie, gdzie jesteśmy każdego dnia, no to statystycznie tych rzeczy będzie więcej.
Mhm, no to zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądało. O czym dziś będziesz mówić tym zgromadzonym?
Na pewno będę mówił o, o tym, po co to spotkanie w ogóle się odbyło, to znaczy o mocy uwielbienia, o tym, że uwielbienie jest fundamentem, powinno być fundamentem naszego życia, oddawanie Bogu chwały. E,
Czyli najpierw chwała, a potem prośba, potem błaganie dopiero?
moje doświadczenie jest takie, że kiedy wielbimy Boga, Bóg sam odpowiada bez naszych próśb. Więc to jest, myślę, wielka nauka, która płynie z tej modlitwy. A później będę mówił o tym, że właśnie kiedy wielbimy Boga na wzór też i przykład, będę brał fragment o Maryi, że jej styl życia jest stylem życia każdego chrześcijanina, w tym właśnie chodzi o modlitwę uwielbienia, ale też o noszenie Bożej obecności, ewangelizacji i to, że kiedy niesiemy Bożą obecność w sobie, to będziemy widzieć, jak Pan Bóg będzie zmieniał ludzkie życie przez nas.
Marcin, jesteś świadkiem uzdrawiania cudów każdego dnia. W jaki sposób dbasz o to, żeby nie zgubić pokory?
No ja myślę, że pokorę ma się wtedy, kiedy też zna się tak naprawdę siebie trochę, bo ja znam, sam patrzę w swoją przeszłość, w sytuacji, kiedy nie dawałem sobie wiele razy rady, kiedy chodziłem do spowiedzi częściej niż normalnie, bo wiedziałem, że gdzieś upadam. I zobaczyłem też takie piękno Bożej łaski w tym, w mojej słabości, że kiedy ja dzisiaj sobie przypominam te momenty, kiedy ludzie podchodzą i próbują ci powiedzieć, że jesteś nie wiadomo kim, to ty przypominasz sobie, że pamiętasz, kiedy miałeś z tym problem, z tym, kiedy dzisiaj ci się zdarzy zgrzeszyć, upaść, widzisz, że jesteś normalnym, zwykłym człowiekiem. Poza tym mam nad sobą księdza proboszcza, mam opiekunów, kierowników duchowych, którzy mnie temperują, także Bogu za to bardzo dziękuję.
Serdecznie dziękuję. Słuchaj, to ja mam taką prośbę, abyś pomodlił się w intencji telewidzów Salve T V i w intencji mojej rodziny.
Jasne.
Niech mam tyle tego.
Jasne.
Bożego błogosławieństwa życzę.
Dziękuję bardzo.
Bardzo się cieszę, że się spotkaliśmy na Stadionie Narodowym.
Dzięki, do zobaczenia.
Marcin Zieliński także jest z nami.